Cześć moi kochani, cześć, cześć, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. E, Moi drodzy, ja nazywam się Brot, a to jest um, Cut the Rope Magic, czyli najnowsza darmowa gra z serii Przecinamy, słuchajcie, co my tu mamy zrobić? Musimy, uuu, a właśnie, musimy tutaj zrobić różne zadania, tak, żeby mieć trzy złote gwiazdki, także postaramy się, będziemy kontynuować Cut the Rope, zaczniemy sobie Cut the Rope Magic. Co to jest za książeczka w ogóle? Uuu, co tu się stanie? Coś się otworzy? Jestem ciekaw, co oznacza ta książeczka tak w ogóle. Oj, coś nam się długo to ładuje. Okej, pozwól. Okej, Cut the Rope Magic się ładuje. Jakaś książka jest tutaj, Sky Castle. Okej, czyli mamy kolejne jakieś etapy tutaj do gry. No i będziemy sobie co jakiś czas zapewne grali. O, czyli jak przeciąć pieniążek. Na pewno w ten sposób. I teraz tak. Oj nie, nie tak. Powtórzmy ten level. Na pewno tak, prawda? Ojejku, coś źle tutaj robię. Musimy to wykombinować. Właśnie, coś takiego, moi drodzy. Właśnie o to mi chodziło. No i mamy trzy złote gwiazdki. Wiem, że proponowaliście mi już kiedyś tę grę, także postaramy się poprzechodzić te poziomy. Co my tu mamy? Jakieś umiejętność. Ej, zmienił się nasz potworek w ptaszka. Fajnie, moi drodzy. Musimy powtórzyć, tak? Bo trzeba zmienić go w ptaszka. Siup, czyli możemy tu zmieniać to wszystko. Fajnie. E, dzięki temu. No i mamy kolejne trzy złote gwiazdki. Jakiś prezent dostaliśmy. O, co to jest w ogóle? Co to za prezencik tutaj jest, moi kochani? Dobra, mamy trzy złote gwiazdki. Tu wzięliśmy jedną. Wow, okej. Moi drodzy, pewnie zrobimy tak. Dobra, i coś takiego. No, wyśmienicie, chyba nie było tak źle, co? Chyba dobrze nam to poszło. Mamy kolejne gwiazdki. Okej, coś nam się załaduje teraz, czyli cały ten poradnik, prawda? Mamy całą wioskę tutaj, żeby dojść do... E, całą tutaj drogę musimy przejść, moi kochani. Tu są jakieś myszki. E, collect more stars to unlock. Okej, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt pięć monet. Okej, no dobrze, to lecimy w takim razie dalej. Musimy te gwiazdki odblokować i dzięki temu zbierzemy jakieś fajne rzeczy. Co to jest? Okej. Aha, dobra, już rozumiem.
Okej, spadliśmy tutaj. No dobra, czyli tak. Ło, i spadamy na dół. No i troszkę za bardzo chyba, ale się udało chyba. Trzy złote gwiazdki, bardzo ładnie. Nie jest tak źle. No i dodamy sobie te trzy złote gwiazdki. Lecimy dalej. U, tu jest level jeden sześć. No tu już będzie trzeba pokombinować zapewne. Oj, nie tak chciałem. Powtórzmy ten level. A i on, widzicie, spada. Czyli najpierw zrobimy coś takiego. Teraz, subcio. Teraz będą trzy złote gwiazdki. No nie jest na razie to takie trudne, jak się wydaje, ale możemy mieć problemy potem zapewne. Więc trzeba kombinować, trzeba kombinować, trzeba tutaj wszystko... Ojej. No to raczej nie o to chodziło. Też nie o to. Hmm. Mi się bardziej wydaje, że to musi być coś... Jeszcze raz. Oj, to tak na pewno nie. Co to jest? Jakaś porada, tak? Pewnie jakąś poradę dostaniemy. Aha, o moi drodzy. W taki sposób, no proszę. No jak widzicie, to te motylki nam podpowiadają. Boże, na pewno mi powiecie, jak się nazywają te stworki, ale no podpowiadają nam i wiemy mniej więcej, co musimy robić. No to już było troszkę bardziej skomplikowane. Ale co tu jest? Collect. Ok, coś zbierzemy. Do you want to get... Uh, no. Ok, coś dostaniemy. Jakieś, słuchajcie, wywary tutaj za pięć minut. Zobaczymy, co się stanie. A tymczasem my idziemy dalej. Tu jest jakiś film, możemy obejrzeć. No i co? Przecinamy tą linę. Cut the rope, czyli przetnij linę.
Wow, jaka droga gwiezdna. Oj, my nie o to chodziło nam. Pewno zrobimy tak, tak i tak. No i teraz wszystkie gwiazdki zdobędziemy. No ale fajnie to wygląda, naprawdę. Bardzo fajna gierka i myślę, że będziemy przechodzić wszystkie poziomy, jakie się nam tutaj uda. I zdobywać po kolei te gwiazdki. Level jeden dziewięć. Okej, tylko czemu tutaj... Ha. Że coś takiego właśnie powinniśmy zrobić. Moi drodzy. O właśnie. I będziemy mieli dzięki temu trzy złote gwiazdki. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. O, tu kolejny prezent będzie. Trzeba się tutaj sprężyć. Oj, włączyła nam się reklama, ponieważ ta gra jest, moi kochani, darmowa, więc tutaj co jakiś czas będą się reklamy pojawiały, jeżeli macie oczywiście na telefonie dostęp do internetu, ale no dobrze, możemy ją pominąć zaraz. Don't tap the white tile. Dobra, zobaczmy. You want to disable ads, czyli jeżeli chcemy o... zrobić tak, żeby nam się reklamy nie włączały. Aha. Musimy zapłacić zapewne. No dobrze, zróbmy tak. Ciekawe, jak to przetniemy, to co? Ten pieniążek tutaj u-, utyka. Okej. Hmm. No dobrze, niby dwa zgarnęliśmy, ale to nie o to chodzi, prawda? Tak zrobimy tak. Mhm, czyli nie tak. Czyli musimy jednak iść tak, w ten sposób. Zobaczymy, tu niech będzie ta linka. I pewnie ptaszka będzie trzeba, coś czuję. Tutaj. No niestety, chyba nie bardzo. Jeszcze nam tu się odblokowało. Ciekawe.
No właśnie, tu są dwie gwiazdki, ale jak tą zdobyć? Będzie problem. Słuchajcie, ale nie będziemy szukać podpowiedzi, bo my nie chcemy podpowiedzi. To już właśnie nie bardzo. Hmm. Spróbujmy. Może się uda nam zdobyć tu tą gwiazdkę. Okej, tu się tak nasz, <laughs> nasz bohater obraca tak dziwnie, ale to nie o to chodziło. Zastanawiam. Pewnie w tę, tę stronę. Dobra, zróbmy z podpowiedziami, moi kochani. Zobaczymy, słuchajcie, co tu trzeba. Aha. Ojejku, jakie kombinacje tutaj. Ciekawe, ale wtedy tej gwiazdki nie, nie zje. A, bo jest ptaszek. No tak. Moi kochani, no to wszystko już nam się wyjaśniło. Super, no i mamy trzy złote gwiazdki. Bardzo fajnie, ale jeszcze nie zdobyliśmy prezentu, więc tutaj jest mały minus tego. No ale myślę, że to zrobimy sobie już potem. Moi drodzy, no rate the game nie. Mogę jakoś z tego wyjść? Wejdźmy sobie do tej książeczki i ten wywar sprawdźmy, bo chyba pięć minut już minęło. O właśnie. Dobra, cztery minuty. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa, trzymajcie się. Cześć!